Dzień doberek. Dzień dobry wieczór, ranek. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Ja w każdym bądź razie jestem wieczorkiem, późną nocą właściwie już. I zaczynam zabawę z kolejną paczuszką. Ach, mi się tu poprzyklejało. Dlaczego to tak, a nie inaczej? Dobra. Ojejku, jak mi brakuje tego mojego nożyka. Och. Tu mamy oczywiście moją ulubioną firmę Vention. Ostatnio bardzo lubię tą firmę. Yy, bardzo ma dobre rzeczy. Nigdy się nie zawiodłem. Przez ostatnie parę miesięcy to kupuję od nich yy, jakieś sprzęta. Czy to powerbanki, czy to przewody, czy cokolwiek innego. Yy, jakieś przejściówki, końcówki. Zawsze wszystko, co jest napisane w opisie, znaczy <laughs> masło maślane, wszystko, co jest w opisie wyszczególnione, to, to się zawsze wszystko zgadza. Nigdy nie miałem żadnego problemu. Dzisiaj mamy przewodzik, dzisiaj mamy przewodzik starego typu micro U S B na U S B typu A do starego typu słuchawek. Znaczy słuchawki są nowe, ale mają stary typ, gniazdo mają starego typu. Czekałem na ten przewód, bo już poprzednim razem chciałem zaprezentować ten przewód, ale tutaj, tutaj jest bardzo dobrego, dobrego, dobrej jakości ten, ten kabelek, bo tutaj mamy w oplocie z jednej strony, z drugiej strony też mamy zabezpieczone, bo tutaj jest, widzę, też silikonowa jakaś tutaj nakładka. Z drugiej strony też jest taka sama, tylko jest oczywiście odpowiednio mniejsza. Szkoda, że nie ma tak jak w ostatnim tym, co pokazywałem, ten zielony przewód, pomiaru wyświetlacza, ile watażu, ile, ile pobiera. No ale mimo wszystko bardzo fajnie jest to, bardzo fajnie jest to zrobione, tak jak większość przewodów różnych firm przodujących na rynku Bessusów, tam Telkomów, Fonkenów i, i innych tam firm są bardzo, bardzo dobrej jakości. No zobaczymy, ile czasu wytrzyma. Zwykle, zwykle wytrzymują około dwóch, trzech lat takie przewody, jak zamówię. A ja nie jestem takim typem człowieka, który bardzo szarpie się z przewodami. Jestem takim, który, który uważa, dba, dlatego może tak długo, dlatego tak długo może u mnie wytrzymują, no bo jak już coś mam, to dbam o to. No i tyle. Tu nie ma co więcej się rozwodzić, to, to jest zwykły przewód, także, także, także tyle. A jeszcze zobaczymy, a sprawdzę. Zobaczymy, jak działa i czy ładuje. Mam taką końcówkę, yy, przejściówkę. Zobaczymy, czy, czy będzie podawał napięcie, wataż i, i jak będzie ładował. Także jeszcze sekundka. Także tak, nie mam niestety przejściówki, końcówki, żeby ten wataż sprawdzić, ale za to yy, chociaż sprawdzę, czy się ładują, czy ten przewód działa. Moje stare słuchawki Bluedio Turbine T dwa. One już ledwo trzymają akumulator, tam po parę godzin, parę godzin trzeba, co parę godzin trzeba ładować. No ale one już mają swoje kilka lat ładnych. I co? Ładuje się, nic się nie podłączyło. Dlaczego? Dlaczego? Czy tutaj jest niedociśnięte? Czy tu jest niedociśnięte?
Nie, no tutaj jest, świeci się dioda czerwona. No tu muszę... O, jest, dobra. A, bo tu gniazdo pewnie w powerbanku już szwankuje. Bo tu się widzę włącza, załącza. Tu jest dioda. Tu się dioda świeci, jak widać. Czyli ładuje. Ale tutaj, tutaj nie pobiera, nie pokazuje, że pobiera cokolwiek. Więc tak ustawię to jakoś, żeby było widać. Aha. No słabo to, słabo to będzie wyglądało. Muszę jakoś inaczej tutaj sobie poradzić z tym. Dobra, zróbmy to w ten sposób. O, teraz zaczęło działać. O, tak sobie tutaj to zawieszę. Może, może, może się utrzyma przez chwilkę. Dobra. Okej, tu widać. Tu jest cały czas się świeci dioda. Ale tutaj z kolei... Nie, to chyba muszę zmienić powerbanka. Bo ten powerbank już dokonał swojego żywota. Zatem wezmę powerbanka, który już jedno urządzenie ładuje. A no i właśnie, i będzie bardzo dobrze. Jedno urządzenie już się ładuje tym powerbankiem. Może się szybciej rozładuje. I teraz podłączę drugie. O, tu widać jest, jest dioda. Świeci. Tak, jest widoczna, jest widoczna. Dobra, mamy dwa urządzenia, które teraz ładuje ten powerbank, który był w ostatnim filmiku, w jednym z ostatnich, yy, razem z przewodem. Przewód też był, yy, więc mamy kilka urządzeń, które yy, były prezentowane i wszystkie działają. Co prawda tutaj już widzę, że ten powerbank bardzo szybko traci moc, a tu jest tylko był podłączony papieros elektroniczny, więc to bardzo mało powinno pobierać energii. A było siedemdziesiąt dziewięć przez dwadzieścia minut, przez piętnaście już zeszło na sześćdziesiąt trzy, przez chwilę było sześćdziesiąt cztery, znowu teraz jest sześćdziesiąt trzy już. E, także myślę, że ten powerbank będzie lipa jakaś. No ale rozładuję go do zera, tak jak mówiłem ostatnio, i, i powiem, jak naładuję, jaką osiągną pojemność. Coś tutaj z tymi słuchawkami mi się znowu dzieje. Aha, a jeszcze nie zmieniłem padów. No niedługo będą też, będzie wymiana padów, bo mimo że już te słuchawki są starej daty, to jestem do nich przyzwyczajony, bardzo dobrze grają, mają bardzo fajny, refleksyjny bas i środki, i doły i, i ten, i także szkoda mi się z nimi rozstawać. Póki akumulator będzie działał, to będę starał się je reanimować jeszcze, a może nawet i kiedyś akumulator wymienię, bo, bo te przetworniki są naprawdę super bajeranckie. Trafiłem tak głupio na te słuchawki Bluedio, w ogóle na tą firmę, a jestem tak zadowolony, że już mam, kurczę, chyba trzy sztuki słuchawek Bluedio i naprawdę jestem bardzo zadowolony z każdego modelu, bo mam Bluedio T siedem, T dwa Turbine i jeszcze mam chyba T sześć z możliwością włożenia karty microSD z odczytem i z, z radyjkiem automatycznie w słuchawkach. Także no po prostu robią, no nie dość, że świetne przetworniki, to, to jeszcze, to jeszcze yy, dobry dźwięk mają i mają jeszcze fajne te yy, dodatki, czyli właśnie gniazda słuchawek, yy, gniazda kart microSD, radio dodatkowo. No i, i ten, no i tutaj jeszcze możemy oczywiście podpiąć sobie w tych słuchawkach, bo to jest Turbine dwa. Link będzie na, na dole w opisie. I tu możemy podpiąć oczywiście, jak się nam bateria wyładuje, kabel jack jack trzy i pół milimetra mini, mini jack. Także to jest naprawdę zaleka, zaleta. Dobra, ale to nie o tym. Tu dzisiaj mieliśmy mieć o kabelku. Także kabelek zostawiamy. Dziękuję bardzo za uwagę. Liczę na łapkę w górę, bo zawsze ja zawsze jestem taki, że gadam. Jak mi coś przyjdzie do głowy, to różne rzeczy do, pasujące do kontekstu. Trzymajcie się, cześć. Liczę na, sub, na subskrypcję, na łapki w górę i dzwoneczki wciskajcie, żeby nie opuścić żadnych filmików nowych. Nara, cześć.